Witam Was, drodzy moi widzowie. Tutaj ja Wam podam najświeższe informacje na temat mojego kanału. Otóż to. Jak wiecie, mój kanał się na razie skupia na jednej serii i trochę mniej na drugiej. Tak jest, ponieważ FIFA 14 już się robi nudna. Chcę jak najszybciej skończyć. Więc mnie nie zrozumcie źle. Po koniec maja, początek czerwca, koniec czerwca będzie się dużo działo na moim kanale. Będziemy jechać, jechać i jechać. Oczywiście mam w planie zaplanowane minimum 3 serii, które będą na moim kanale. Oczywiście to jest The Sims 3, tam obiecywane. Później to jest Need for Speed World. Oczywiście to będzie dłuższe odcinki, tak do godziny. Bus Driver i prawdopodobnie SimCity. Oczywiście też będę chciał bardziej się skupić na cywilizacji. Otóż wiecie, jaka jest cywilizacja. Na razie bez głosu, ale od 10 odcinka się to zmieni. Ja nie wiem, co mam wam dalej powiedzieć, więc szykujcie się na zmianę wyglądu YouTube'a oraz wizualnego według nagrywania. Więcej live'ów, konkursy, nowe serie, lepsze serie. Więc co, pozostaniecie z nami, ze mną? Jeśli tak, możecie zasubskrybować kanał, żeby pozostać ze mną i żeby na bieżąco śledzić to, co ja nagrywam i rzucam dla was. Otóż FIFA już mam bardzo mało, przez 15 odcinków co najmniej, więc mniej czy więcej będzie dobrze. Widzicie, jeszcze widzicie, że mam to Multi-DF Audio. Ja myślę, że raz w tygodniu, w piątek będzie się pojawiało Multi-DF Audio na luźny piątek. Serwer PlayLife. A tak co? Przyciągam, więc zapowiadam wam, że będzie dużo się działo. Do zobaczenia, na razie. Jestem gotowy już na mecz Polska-Niemcy. Do zobaczenia, na razie.